Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mam taki troszeczkę luźniejszy dzień, ponieważ mam wolne. Pozałatwiałam sobie już troszeczkę spraw w mieście, zawiozłam sobie Lenkę do przedszkola, porobiłam jakieś już tam drobniejsze zakupy, <laughs> jest godzina praktycznie 10. Ja dopiero zabieram się za śniadanko, bo jakoś tak szybciej nie miałam nawet kiedy sobie przygotować, a zależało mi na tym, żeby jak najwięcej sobie porobić. Także zakupki już mam ogarnięte, jakieś tam ważniejsze sprawy pozałatwiane na mieście. Dzień ogólnie zaczynam od takiej buteleczki ActiPlusa. Powiem Wam, że odkąd miałam tą grypę, powiem Wam, że zaczęłam pić te Actimele już w trakcie praktycznie, jak właśnie mój mąż czy właśnie Lenka byli chorzy. I powiem Wam, że jakoś mnie to wspierało, jakoś wspierało to mój organizm. I powiem Wam, że dopiero na samym końcu faktycznie ta choroba mnie złapała. Zauważyłam też duże zmiany, że właśnie pijąc taką jedną buteleczkę ActiPlusa dziennie, mam inne trawienie, nie mam takiego nadętego brzucha, także nie wiem, dla mnie się przykładowo sprawdza, może u Was też się sprawdzi, wzmocni gdzieś tam Waszą też odporność. A ja zabieram się za robienie śniadanka, ponieważ już mi troszeczkę burczy w brzuchu. A ja właśnie przygotowałam sobie tutaj szczypiorek do jajeczniczki, bo zaraz sobie będę robiła. Mam nadzieję, że to już jest ostatni raz, kiedy kupuję taki szczypiorek w sklepie, ponieważ mam zamiar sobie wziąć i wyhodować własny szczypiorek i zrywać sobie z doniczki. 2 tygodnie temu ogólnie miałam imprezkę urodzinową, ponieważ skończyłam 34 lata. W ogóle fajnie się tak ułożyło, bo jak ja urodziłam Lenkę, to ja mając 30 lat, no to jeszcze Lenki nie było, była, że tak powiem, w brzuszku. A jak ja już teraz kończę 34 lata, to Lenka we wrześniu skończy 4 lata, czyli tu czwóreczka i tu czwóreczka. <laughs> Także fajnie się ogólnie ułożyło. No a z okazji urodzin dostałam ogólnie od mojego męża piękny bukiet róż. A ten piękny bukiecik dostałam w dniu moich urodzin, czyli 27 marca. Także powiem Wam, no jak od tego czasu to bardzo ładnie się odpukać na razie trzymają i mam nadzieję, że jeszcze długi czas mi postoją. Z okazji urodzin nie organizowałam jakiegoś mega przyjęcia, jakiejś wielkiej imprezy. Spotkałam się po prostu z moimi rodzicami, był mój mąż, była Lenka, to dla mnie najważniejsze, był torcik, były prezenty. Posiedzieliśmy sobie w miłym towarzystwie, a to dla mnie najważniejsze. Jakąś większą imprezę to może, jeżeli się uda, to będę szykowała dopiero na 40. urodziny.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam, niech żyje nam, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. A kto? Paulina! Uuu.
Uczymy się hamować na hulajnodze?
Tak.
Super. No jedziemy dalej. Brawo! Teraz, tak? Na którą cyferkę rzucasz?
O, nie trafiłam. Spróbuję jeszcze raz.
No, spróbuj jeszcze raz. Jeszcze raz?
Tak.
No, na którą spadnie cyferkę? O, trafiłaś.
Jej!
No to teraz skacz, no.
Tak i tak.
Mhm.
Tak, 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 tak i tak. Teraz ty możesz.
No, teraz ja rzucam. Oj, nie trafiłam.
Nie poddawaj się.
Nie poddaję się, no.
Ale ty możesz spróbować tym pambykiem, bo ten jest lepszy.
Ten jest lepszy, dobra, okej.
Tak.
Hop. Oj, nie trafiłam.
Oj, nie.
A w ostatnim czasie udało mi się nabyć taką fajną frytkownicę z firmy Hoffen. Zapłaciłam za nią 349 zł. Właśnie ją testuję. W jednej komorze mam mrożone paluszki rybne, a w drugiej mam fryteczki dla całej naszej trójki. Tutaj ustawiłam sobie synchronizację, żeby mi to tutaj równo wszystko wyszło w czasie, także zaraz zobaczymy, jak to wszystko się dopiekło. Ogólnie powiem Wam, że miałam wcześniej też frytkownicę z firmy Philips, ale ona to była to już taka, no już dawno, dawno została kupiona ogólnie i chodziła dużo głośniej od niej, od tej, którą aktualnie tutaj mam. Powiem Wam, że na chwilę obecną, jeżeli chodzi o dźwięk, jestem tutaj zadowolona, no bo tamta tak dosyć mocno huczała, a ta no dużo mniej. Wiadomo, słychać, że pracuje, ale nie aż tak głośno jak tamta i nie czuć jakiegoś takiego dziwnego zapachu tutaj przy pracy tej frytkownicy. Także to jest ten plus, tylko czuć po prostu zapach jedzenia. Uwaga, zostało nam 9 sekund. Zobaczymy zaraz, czy jakiś dźwięk tutaj wyda, że zostało jedzenie ukończone. A, czyli tak jak w mikrofalówce, coś takiego. Dobra, sprawdzam, jak dopiekło się jedzenie. Dobra, chyba wychodzi na to, że się wyłączyła. Dobra, tu mamy open. Widzę, że paluszki się dopiekły. I druga komora. Fryteczki widzę też się pięknie na złoty kolor dopiekły, także zostaje mi tylko nałożyć na talerze i życzyć sobie i rodzince smacznego. Ty pięknie piszesz.
Mamusia wyczaiła książeczki na AliExpress z takim długopisem i sobie ćwiczymy literki, potem będą cyferki i będziemy, jak będziesz starsza, to będziemy ćwiczyć liczenie 1 plus 1, tak?
No, zaraz pójdę do szkoły.
No zaraz pójdziesz do szkoły, zgadza się, jeszcze, <laughs> znaczy może nie zaraz, ale za 2-3 latka, no.
No, zaraz będę się uczyć liczby.
Mhm.
No już umiem się uczyć liczby.
Umiesz liczby, tak?
Tak, uwielbiam liczby. Uwielbiam A. Uwielbiam A.
Pokaż, co ty tutaj ładnego napisałaś.
B.
Literka B, tak? No bo to znika, bo to jest taki znikający długopis, żebyś mogła cały czas sobie ćwiczyć i pisać.
No, później to napiszę. <laughs>
Ja sobie łączysz te literki B.
Łączę, bo oni są przyjaciółmi.
<laughs> Łączysz, bo są przyjaciółmi. Super. Super.
Ej. B. Łączę się. B i B. Oni się łączą.
Łączą się duża literka B i mała literka B, tak?
Tak. Wszyscy są przyjaciółmi. Wszystkie literki są przyjaciółmi.
Super. Wprawdzie te książeczki są po angielsku, ale powiem Wam, że ile dałam za nie? Chyba 8 zł za 4 książeczki.
<laughs> Tak.
Tutaj mamy z cyferkami, z literkami. Tutaj kolejna jest z pisaniem.
Proszę. Proszę.
No super, no otworzyłaś mi, tak?
Otwarta.
<laughs> Dobrze, super.
Proszę, zamknęłam.
Tu mamy z różnego rodzaju kształtami. Za niewielkie pieniądze, a tak normalnie z tego, co tak widzę na Facebooku, gdzieś tam przykładowo jak gdzieś dodają, to zaraz trzeba wywalić z 50 zł czy coś, a tak tutaj za 8 ziko takie fajne książeczki z wymiennymi wkładami do długopisu, jakby w razie czego się skończył, także super, bardzo się cieszę.
No. Tak. Mamo. Mamo. Mamo.
No, tak, słucham Cię, kochanie.
No, będę już rysować w szkole.
Będziesz rysować w szkole?
Tak. Bo już jestem duża.
Niedawno ja obchodziłam urodziny, teraz moja mama kochana obchodzi urodziny. Właśnie będę szła do domku z pięknym bukietem róż, który udało mi się kupić w kwiaciarni. A taki piękny bukiecik zrobiła mi pani w kwiaciarni. Także zaraz wszystko zabieram ze sobą do domku, ogarniam się i biorę prezencik i ten piękny bukiecik dla mojej mamy.
A ja postanowiłam sobie troszeczkę sama przejść się na spacerek do parku. Lenka została z Emilem w domu. Przy okazji sobie pójdę jeszcze do sklepu po chusteczki takie wyciągane z opakowania, bo u nas się sprawdzają najlepiej, czy do wytarcia buzi u Lenki, czy jeżeli ktoś ma katar. Także ruszam sobie dalej spacerkiem przez park na małe zakupy jeszcze. Pogoda w miarę sprzyja, jest słoneczko. Gdyby jeszcze nie to, że jest ten wiatr, to już w ogóle by było całkiem przyjemnie, ale trzeba korzystać z tego, co jest. Za parę dni zrobi się jeszcze cieplej, także już zniknie zimowe ubranie. Mam nadzieję, że już będzie można schować do szafy i że już zima w tym roku, no przynajmniej na ten czas, nie wróci. Ogólnie myślałam, że już nie uda mi się kupić chusteczek, bo w ostatnich kilku dniach już szukałam w dwóch Biedronkach. Dzisiaj poszłam do trzeciej i w tej trzeciej udało mi się w końcu znaleźć te chusteczki, które chciałam, w dodatku na promocji, także sobie tutaj będę miała już kupione 4 paczuszki na zapas. A w dodatku w tej trzeciej Biedronce mieli jeszcze z motywem kwiatów, także będą takie wiosenno-wielkanocne te chusteczki. Na dworze robi się już powolutku zimno, bo to jeszcze nie jest taka pogoda, że można posiedzieć dłużej na dworze, mimo tego, że jest jasno. Także lecę do domku się zagrzać, zrobię sobie może jeszcze jakąś ciepłą herbatkę. Ogólnie myślałam, że jeszcze końcówkę vloga nagram dla Was z dworu, ale no niestety telefon mi się zbuntował i rozładował mi się, mimo tego, że miałam jeszcze 12%. Kiedyś miałam podobną sytuację w zimie właśnie, jak był taki silny wiatr, podobnie tak jak dzisiaj, i też miałam wtedy około 20 paru procent i telefon szybciutko mi się rozładował. Nie wiem, czym to było spowodowane, czy tym wiatrem, czy o co chodziło. Teraz zostaną tylko przygotowania do świąt wielkanocnych, także czekajcie na kolejnego vloga. Subskrybujcie mój kanał, polajkujcie, jeżeli Wam podobał się mój vlog. Trzymajcie się i do następnego razu. Buźka, pa!